Wdowiec milioner śledził nianię po pracy. To, co odkrył, zmieniło wszystko. Drobny deszcz padał w Gdańsku. Jesienna mgła zasnuwała brukowane ulice. Elżbieto, zaczekaj, zawołał Rafał Wiśniewski. Jego głos przecinał mgłę, gdy Elżbieta Kaczmarek schodziła po kamiennych schodach werandy rezydencji. Odwróciła się. Brązowy kucyk mokry, lniana torba zwisała z ramienia. Jej oczy, zmęczone, ale stanowcze, spotkały jego. Coś nie tak, panie Wiśniewski? Rafał zrobił krok naprzód. Ciemny płaszcz usiany kroplami. Dlaczego się spieszysz? Ostatnio wychodzisz wcześniej. Elżbieta poprawiła torbę, twarz bez zmian. Mam osobiste sprawy. Mój dyżur kończy się o dziewiętnastej. Jestem wolna, prawda? Rafał zmarszczył brwi, nie ze złości, lecz z troski. Słyszałem cię wczoraj przez telefon. Brzmiałaś spięta. Mówiłaś o dużej sumie pieniędzy. Wszystko w porządku? Zawahała się niemal niedostrzegalnie. To prywatna rozmowa. Odparła głos pewny. Wiem, powiedział, ale opiekujesz się moim synem. On cię uwielbia. Muszę wiedzieć, czy coś niepokoi. Elżbieta ścisnęła torbę. Jeśli mi pan nie ufa, może powinien pan znaleźć kogoś innego do opieki nad Kacprem. Rafał cofnął się. Słowa bolały bardziej niż się spodziewał. Zeszła po schodach szybko, buty chlapały w kałużach. Jej sylwetka zniknęła w półmroku za bramą, światło werandy migotało, rzucając niepewne cienie. W rezydencji cisza ciążyła. Rafał wszedł do gabinetu, nalał koniaku i spojrzał przez wysokie okna. Deszcz odbijał światła. Dom, zaprojektowany, by imponować, teraz rozbrzmiewał samotnością. Chciał go takiego, czystego, kontrolowanego, bez niespodzianek. Ale Elżbieta wniosła coś nieoczekiwanego. Od sześciu miesięcy, odkąd została nianią Kacpra, chłopiec, wcześniej milczący po śmierci matki, znów się śmiał, bawił, żył. Tego ranka Rafał obserwował z korytarza, jak Kacper w piżamie ciągnął Elżbietę za rękę. Zostaniesz dziś, aż zasnę? Uśmiechnęła się, klękając, by poprawić pluszowego królika w jego ramionach. Nie dziś, mały, ale wrócę rano, obiecuję. Rafał poczuł coś w piersi, iskrę nadziei, ale podsłuchana rozmowa zmieniła wszystko. Potrzebuję tego szybko. Nie, nie mogę prosić nikogo innego. Robię, co mogę. Bez kontekstu, tylko desperacja. Chciał chronić Kacpra, ale serce wahało się. Elżbieta była samą dobrocią. Jednak sekrety i pieniądze nigdy nie kończą się dobrze. Po Jennifer, jego żonie i Amelii zdradzie nauczył się lekcji. Dotknął panelu bezpieczeństwa. Ekran się rozświetlił, pokazując nagrania z poprzedniego dnia.
Elżbieta przychodzi punktualnie, czesze Kacpra, układa kredki, czyta bajki. Nic podejrzanego poza rozmową. Na tarasie mówiła przez telefon, nieświadoma kamery. Staram się. Potrzebuję tylko więcej czasu. Nie rezygnuj ze mnie. Rafał wyłączył wideo, jej głos odbijał się echem, spięty, naciskany. To nie był strach, to pilność. Wstał, zostawiając szklankę. Nie chciał być człowiekiem, który wątpi w dobrych, ale jeśli coś zagrażało Kacprowi, musiał wiedzieć. Wziął klucze, założył płaszcz i poszedł do garażu. W czarnym Mercedesie uruchomił silnik, niski ryk wypełnił pustkę. Przez okno deszcz rozmywał świat. Ruszył powoli, bez świateł, w stronę, którą poszła Elżbieta. Samochód zatrzymał się dwie przecznice dalej. Rafał zobaczył, jak Elżbieta wsiada do autobusu, torbę przyciskając do ciała. Śledził ją z daleka. Serce ciężkie. Czuł się jak zdrajca, ale wątpliwości krzyczały. Autobus przeciął Gdańsk, mijając nowoczesne budynki i wjeżdżając w stare dzielnice z popękanymi chodnikami i migającymi latarniami. Elżbieta wysiadła w zaniedbanej okolicy i weszła do wyblakłego niebieskiego budynku z krzywą tablicą. Centrum Społeczne Nadzieja. Rafał zaparkował po drugiej stronie. Przez zaparowaną szybę zobaczył, jak wita ją kobieta z siwymi włosami. Weszły do oświetlonej sali pełnej dzieci. Niektóre na matach, inne z kredkami i papierem. Elżbieta uklękła wśród nich, wyjmując z torby książki, długopisy i papierowe lalki. Dziewczynka zawahała się, potem podeszła, gdy Elżbieta pomagała jej rysować dom z kwiatami. Uśmiechnęła się, cierpliwa, szczera. Chłopiec kichnął, zdjęła własny szalik i owinęła mu szyję. Rafał zamrugał. Rozpoznał szalik dziergany przez nią w przerwach w rezydencji. Nie był dla niej. Przez godzinę obserwował. Elżbieta czytała bajki, poprawiała guziki, uspokajała płaczące dziecko. Śmiała się z nimi, poruszając się, jakby to miejsce skromne i niedofinansowane było jej domem. Rafał oparł się o fotel, osłupiały. To nie był sekret, to była dobroć. Spojrzał na pudełko słodyczy na siedzeniu, resztki z kuchni. Napisał bilecik. Dla dzieci, od kogoś, kto w was wierzy. Zostawił pudełko przy drzwiach centrum i wrócił do samochodu. Zobaczył, jak Elżbieta znajduje paczkę, marszczy brwi, uśmiecha się, czytając bilecik, dotykając piersi. Rafał westchnął z ulgą. Następnego ranka Elżbieta przyszła dziesięć minut spóźniona, policzki czerwone, włosy mokre. Trzymała bilecik. Panie Wiśniewski, zostawił pan coś w nadziei? Zawahał się. Może. Dlaczego?
Dzieci pokochały słodycze. Dziękuję, odwrócił się, bo myliłem się co do ciebie. Zamrugała. Śledził mnie pan? Kiwnął. Myślałem, że coś ukrywasz, ale widziałem cię z dziećmi. To było piękne. Elżbieta spojrzała na bilecik. Nie powinien pan robić tego sam, powiedział. Chcę pomóc. Zawahała się. To nie jest jałmużna. Wiem, to podziw. Ich oczy się spotkały. Nić zaufania rodziła się krucha, ale prawdziwa. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz. Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego. Twoja aktywność pomaga nam tworzyć więcej takich historii. Poranne światło przenikało przez wysokie okna rezydencji w Gdańsku, rzucając złote plamy na podłogę, gdzie Kacper kolorował rozłożony na dywanie. Elżbieta Kaczmarek, klęcząc obok, czytała książkę o wiewiórce budującej dom na drzewie. Jej głos był łagodny, a Kacper tulił się blisko, pochłonięty. Rafał Wiśniewski w drzwiach obserwował. Kawa stygnęła w dłoni. W jej obecności było coś kojącego, coś, co zakotwiczyło dom. Gdy bajka się skończyła, Elżbieta potargała włosy Kacpra. Idź umyć ręce, mały, czas na śniadanie. Kacper pobiegł, a Rafał podszedł. Jesteś z nim niesamowita, powiedział. Elżbieta podniosła wzrok, zaskoczona. Dziękuję. Zawahał się. Mogę zadać osobiste pytanie? Napięła się, ale kiwnęła. Dlaczego ukrywałaś pracę w Nadziei? Elżbieta westchnęła. Bo nie każdy widzi dobre intencje. Mogą myśleć, że to rozproszenie, brak zaangażowania. Bałam się, że pomyślisz, że nie daję z siebie wszystkiego dla Kacpra. Rafał zaprzeczył. To, co robisz, jest niezwykłe. Usiadła na kanapie, ręce na kolanach. Jest dziewczynka, Zofia, dziewięć lat. Straciła rodziców w wypadku. Prawie nie mówi, nie patrzy w oczy. Centrum nie ma funduszy na terapię. Pracuję w weekendy w księgarni, by opłacić jej cotygodniowe sesje. Rafał poczuł ucisk. Dlatego te wczesne wyjścia. Kiwnęła. Nie dlatego, że nie dbam o Kacpra. Usiadł naprzeciw niej. Nigdy nie powinienem był wątpić. Elżbieta uśmiechnęła się słabo. Dorastałam, licząc grosze na mleko. Ci, którzy pochodzą z niczego, są postrzegani jako leniwi. Ciężko pracuję, by zachować zaufanie tutaj.
Rafał przełknął ślinę. Rozumiem, straciłem żonę trzy lata temu. Rak, szybki, okrutny. Potem zamknąłem wszystkich na zewnątrz. Wszyscy chcieli czegoś, pieniędzy, wpływów. Stałem się facetem, który sprawdza kamery, nie rozmawia. Jej oczy zalśniły. Taka strata. Nie wyobrażam sobie, ciągnął cicho. Boję się zranienia bycia widzianym. Elżbieta zaśmiała się drżąco. Pomaganie innym powinno czynić nas odważniejszymi, ale nie czyni bezpiecznymi. Zapadła cisza. Potem szepnęła. Czasem myślę, czy ktoś taki jak ja, z moją przeszłością może być kochany. Rafał poczuł ucisk w piersi. Zasługujesz na więcej niż miłość. Zasługujesz na bezpieczeństwo, wiarę, szacunek. Drżała, oczy wilgotne. Nie wiesz, jak bardzo potrzebowałam to usłyszeć. Nie chwycił jej ręki, ale coś się zmieniło. Nić zaufania się rodziła. Tego popołudnia Rafał zadzwonił do sieci terapeutów. Przez powiązaną organizację pozarządową zapewnił Zofii terapię, cotygodniowe sesje ze specjalistą, bez ujawniania nazwiska. Kilka dni później Elżbieta wróciła z nadziei, oczy czerwone, ale błyszczące. Dostali stypendium dla Zofii, pełną terapię. Nie wiem, kto to był. Rafał uśmiechnął się. Czasem dobre rzeczy znajdują tych, którzy na nie zasługują. Nie powiedzieli więcej, ale poczuli ciche uzdrowienie, nie z wielkich gestów, ale z bycia widzianym. Następnego dnia zaproponował coś nowego. Elżbieto, chce zaproponować stanowisko zarządca domu. Wyższa pensja, mniej godzin. Byś mogła studiować, kontynuować w nadziei. Zatrzymała się, chleb w tosterze. Dziękuję, naprawdę, ale nie mogę. Dlaczego? Bo muszę to robić sama. Jeśli przyjmę, mogę poczuć się mała, jakby to była jałmużna, nie zasługa. Rafał poczuł, jak serce mu opada. Nie tak cię widzę, ale tak widzę siebie, szepnęła. Od tamtej pory coś się zmieniło. Elżbieta była punktualna, miła, ale zdystansowana. Nie czytała już Kacprowi na noc, nie rozmawiała z Rafałem o weekendzie. Jej odpowiedzi były krótkie, uśmiechy ulotne. Dom stał się chłodniejszy. Kacper tęsknił za bajkami, Rafał za jej śmiechem. Próbował ją dosięgnąć. Jak Zofia? Zapytał pewnego popołudnia. Lepiej, odpowiedziała, nie patrząc, myjąc talerze. A twoje studia? Dobrze. To jakby mówić przez szybę. Chciał szanować jej granice, ale brak bolał jak wiatr na pękniętej szybie.
Minęły tygodnie. Ciche pożegnanie wisiało w powietrzu. W środę Elżbieta weszła do gabinetu, trzymając teczkę. Muszę porozmawiać, powiedziała. Rafał wstał spięty. Oczywiście. Odchodzę, przyjęli mnie na kurs pracy socjalnej, a Nadzieja mnie potrzebuje. To czas, przełknął ślinę. Odchodzisz? Zostaję jeszcze dwa tygodnie, by przeszkolić kogoś. Kacper zasługuje na płynne przejście. Rafał kiwnął, ręce drżały. Rozumiem. Zawahała się. Jestem wdzięczna, panie Wiśniewski. Był pan hojniejszy niż oczekiwałam. Zmusił się do uśmiechu. Chciałem tylko dla ciebie jak najlepiej. Otworzyła usta, ale odwróciła się, wychodząc. Tej nocy Rafał usiadł przy biurku, dom cichy, wziął papier, pisząc powoli, do kogo może to dotyczyć. To list polecający, elokwentny, szczery, o poświęceniu Elżbiety, jej wpływie na dziecko w żałobie i złamany dom. Włożył go do koperty dla komitetu stypendialnego z notatką: jej przeszłość nie określa jej przyszłości. Jest tym, kogo świat potrzebuje. Wspierajcie ją, bez podpisu. Kilka dni później Elżbieta otrzymała list stypendialny w Nadziei. Czytała, osłupiała rekomendacje w znajomym tuszu. Wiedziała, kto to był. Przycisnęła papier do piersi, serce złamane i pełne. Pozwolił jej odejść, szanując ją, wspierając mimo wszystko. To sprawiło, że zaczęła kwestionować, co wie o sile, miłości i byciu widzianą. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz, Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego. Twoja aktywność pomaga nam tworzyć więcej takich historii. Sala Gali Nadzieja w Gdańsku lśniła żyrandolami i złotymi światłami. Stoły nakryte białym lnem gromadziły liderów społeczności, darczyńców i dzieci dotknięte przez centrum. Elżbieta Kaczmarek przy mównicy, włosy brązowe rozpuszczone, w prostej, ale eleganckiej zielonej sukience. Serce biło mocno. Dobry wieczór, zaczęła, głos pewny. Jestem tu dla nadziei i ludzi, którzy wierzą w jej misję, ale jest ktoś, kto zmienił dla mnie wszystko. Zamilkła, sala w ciszy. Prosił, by nazywać go kimś wyjątkowym. Chcę mu podziękować za to, że uwierzyłam, że zasługuje na wielkie marzenia. Rafał Wiśniewski przy pobliskim stole poczuł ucisk w piersi. Tam, gdzie kiedyś była podejrzliwość, teraz była tylko duma. Pomachał dyskretnie, ukrywając się za kieliszkiem. Elżbieta zakończyła. Dziękuję za pokazanie, że moja przeszłość nie definiuje mojej przyszłości.
Rozległy się brawa. Zeszła, oczy błyszczały. Mistrz ceremonii podszedł. Ostatnia niespodzianka. Zapraszamy pana Rafała Wiśniewskiego na scenę. Rafał przeszedł przez salę, garnitur nieskazitelny, ale z nową łagodnością. Jestem zaszczycony, powiedział, głos wyraźny. Kilka miesięcy temu wsparłem nadzieję anonimowo, bo zobaczyłem kobietę, która uosabia wszystko, czym jest nadzieja, współczucie, siła, miłość. Ma na imię Elżbieta Kaczmarek. Publiczność nachyliła się, uważna. Śledziłem ją do nadziei, podejrzliwy. Myliłem się, widziałem, jak daje nadzieję dzieciom, które potrzebują więcej niż pomocy. Widziałem piękno w jej historii. Zamilkł, głos drżał. Elżbieto, przepraszam, że nie ufałem wcześniej. Zakochałem się w twojej dobroci, zanim ją zrozumiałem. Kocham cię i chcę, by wszyscy wiedzieli, kim jesteś. Cisza eksplodowała w brawa, wzrastając do owacji na stojąco. Elżbieta ze łzami w oczach weszła na scenę. Kacper pobiegł za nią, obejmując ją. Mamo! Krzyknął dość głośno, by uciszyć tłum. Rozległy się łagodne śmiechy. Elżbieta uklękła, obejmując go. Rafał objął ich oboje, mówiąc: oni są moim sercem, moją rodziną. Publiczność klaskała mocniej, flesze błyskały. Rafał cofnął się, wyjmując aksamitne pudełko z kieszeni. Uklęknął. Elżbieto Kaczmarek, czy uczynisz mnie najszczęśliwszym człowiekiem? Czy poślubisz mnie? Czy zbudujesz z Kacprem i ze mną życie pełne zaufania, miłości i celu? Sala wstrzymała oddech. Elżbieta kiwnęła, łzy spływały. Tak. Otworzył pudełko, ukazując delikatny pierścionek z wygrawerowanymi trzema imionami. Elżbieta, Rafał, Kacper. Wsunął go na jej palec, pocałowali się łagodnie, prawdziwie. Tłum wiwatował. Rafał wrócił do mikrofonu. Zanim chwila przeminie, ogłaszam fundusz stypendialny Elżbiety Kaczmarek dla osieroconych i ubogich dzieci, by mogły realizować marzenia o studiach. Bo każdy zasługuje na nadzieję. Sala eksplodowała okrzykami. Elżbieta osłupiała, zakryła usta. Rafał ją objął, Kacper skakał obok. To było więcej niż miłość. To odrodzenie. Tygodnie później jesienne słońce oświetlało wybrzeże Sopotu. Elżbieta szła boso po plaży, trzymając Rafała za rękę, podczas gdy Kacper biegł przed nimi, śmiejąc się z falami. Miesiąc po gali życie zmieniło się, nie burzami, ale pewnością przypływu.
Nadzieja rozkwitała, z Elżbietą przewodzącą programom dla dzieci takich jak ona kiedyś. Rafał ograniczył interesy, skupiając się na ludziach i celu. Kacper nie budził się już płacząc. Jego noce były pełne bajek i uścisków. Zatrzymali się na piasku. Rafał odwrócił się do Elżbiety, oczy odbijające zachód słońca. Chcę o coś zapytać, powiedział łagodnie. Wyjął pudełko z kieszeni, ukazując pierścionek z wygrawerowaną gwiazdą. Gwiazda, szepnęła. Za nadzieję, którą przyniosłaś, odparł. Czy będziesz naszym domem? Elżbieta zaśmiała się, łzy błyszczały. Tak, Rafale, tysiąc razy tak. Kacper wrócił biegiem. Jesteśmy teraz rodziną? Zapytał, oczy błyszczały. Elżbieta przyciągnęła go. Zawsze byliśmy, mały. Rafał objął ich oboje, morze śpiewało w tle. Na piasku Kacper narysował patykiem. Trzy postaci trzymające się za ręce pod uśmiechniętym słońcem z napisem Moja rodzina. Rafał przeczytał, potem spojrzał na Elżbietę. Tak bardzo bałem się zaufać, czuć, ale ty byłaś warta skoku. Przytuliła się do niego. Ty też. Narracja szepnęła. Wątpliwość, noc, gest. Czasem to wystarczy, by zmienić wszystko. Elżbieta nie chciała nikogo ratować. Robiła co słuszne. Rafał nie oczekiwał miłości. Kacper chciał tylko rodziny. To nie bajka. To prawdziwe, wywalczone, wieczne. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz: Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego. Twoja aktywność pomaga nam tworzyć więcej takich historii.